Mamy coraz więcej czterdziestolatków, trzydziestopięciolatków po zawałach serca. Mają otyłość, mają stany przedcukrzycowe.
Czym młodszy pacjent z zawałem, tym mniejsza szansa na przeżycie.
Tak, bo on nie ma krążenia obocznego często, czyli on na przykład ma, zatyka mu się główna tętnica, więc na przykład pień lewej tętnicy wieńcowej czy lewa tętnica wieńcowa i dochodzi do nagłego zatrzymania krążenia.
A pacjent tak się boi, że potem od razu zmienia styl życia, patrząc gabinetowo?
A różnie, ale powiem ci, że mam, mam tak <laughs> pozytywny często taki feedback od pacjentów.
No właśnie, bo tak się zastanawiam, jak mnie już tak bardzo to wystraszyło. I mówią, pani doktor, nic lepszego nie mogło mnie spotkać.
Pieką sobie rybki, wiesz, robią jakieś tam, wiesz, warzywne, przestali pić i są szczęśliwi.
Proszę bardzo. Przestali pić.
Mecenasem spotkań z lekarzami jest Lexus Rybnik.
Cholesterol dobry i zły? Dobrze rozróżniam?
No tak to nazywamy, <laughs> możemy, tak, możemy to zostawić.
To takie uproszczenie trochę.
Uproszczenie, ale z jednej strony w pewien sposób sprawdza się.
Spojrzałem na zegarek, bo włączyłem pulsometr, aby sprawdzić, czy wszystko ze mną dobrze. Zawsze jak jest lekarz kardiolog, to lepiej dmuchać na zimne.
Tak jest.
A robię badania krwi i już wiem, czy jest okej?
Tak.
Takie podstawowe?
Lipidogram.
Okej.
Oczywiście sam lipidogram nam nic nie mówi o nas samych, bo jest to badanie, które mówi nam o naszym profilu lipidowym, jaki mamy cholesterol całkowity, H D L, L D L, e, trójglicerydy.
Mhm.
Ale to, jakie jest nasze, mówi nam o tym, jakie są wartości, ale o tym, jakie jest nasze ryzyko sercowo-naczyniowe, musi, mówi dużo więcej rzeczy.
Okej.
Czyli musimy spojrzeć, jaka jest nasza płeć, jaki, ile mamy lat, czy palimy papierosy, jakie mamy wartości ciśnienia, jak wygląda nasz wywiad rodzinny, a czy mamy otyłość, czy mamy cukrzycę, czy mamy siedzący tryb życia, czy uprawiamy aktywność fizyczną i też jak się czujemy, czy mamy jakieś dolegliwości.
Taki rachunek sumienia trochę wymieniłaś.
Musimy zdecydowanie oszacować nasze ryzyko, bo my szacujemy najczęściej. Pacjent, który trafia do szpitala i ma zawał serca, no to już wiemy, co ma, prawda? Ma pełnoobjawową chorobę wieńcową, czyli ta miażdżyca już dała o sobie znać i dała najgorsze powikłanie.
Aha.
Natomiast pacjent taki jak ty czy ja, robimy cholesterol i każdy z nas jest inny, dlatego że musimy spojrzeć na tą całą rzeszę tych czynników ryzyka.
Okej. Czyli taka droga, że znajdę w wyszukiwarce złote rady i nie będę miał konsultacji z lekarzem, to jest mylne, bo trafię na jakiś taki standard.
Jest zdecydowanie mylne i to, co ja dzisiaj widzę w social mediach, to jest to, że jest jedna osoba, jest to najczęściej na przykład młoda, zdrowa, szczupła, wysportowana kobieta, która mówi, że cholesterol to mit. I słucha tego mój pacjent, który ma lat pięćdziesiąt, pali papierosy, ma nadciśnienie, cukrzycę, wysoki cholesterol, jego tata, dziadek i wujek mieli zawał i bypass. I on przychodzi do mnie i mówi, że ta pani powiedziała, że cholesterol jest mu potrzebny i ten wysoki cholesterol w ogóle mu nie szkodzi.
Okej.
Ta pani i ten pan się zupełnie różnią ze sobą. U niej pewnie to, kiedy ten cholesterol wywoła ewentualne powikłania, to kilkadziesiąt lat. Ją chronią też estrogeny. Mężczyzna niestety ryzyko tworzenia miażdżycy z tego cholesterolu ma dużo większe.
Czyli słuchanie szarlatanów bez tytułu naukowego w internecie, którzy dobrze wyglądają, często może być zgubne dla tych innych. A propos twojej tematyki kardiologicznej, jeżeli ktoś się wymądrza, a nie ma tytułu naukowego, nie jest lekarzem, nie ma pacjentów, no to nie jest dla mnie autoryzowaną wiedzą, nie powinien być.
To znaczy, wiesz, ja myślę, że nie ma co mówić, wiesz, że ktoś jest szarlatanem, czy nie ma wiedzy medycznej, bo tak, oczywiście, jakaś, wiesz, młody chłopak, wiesz, dietetyk, nie dietetyk, tylko nawet, wiesz, trener personalny.
Ale wielu takich jest, którzy właśnie mówią a propos tego, dobra, cholesterol musi być, fajnie jest. Jasne, jasne.
Um, mało tego, wiesz, ja niestety znam młodych, zdrowych chłopaków, którzy mieli te cholesterole bardzo wysokie i są już po angioplastykach tętnic wieńcowych, czyli mieli objawową miażdżycę.
Okej.
I oni już teraz tak nie mówią śmiało, że cholesterol trzysta w ogóle mi nie robi szkody. I oni nie mieli innych czynników ryzyka. Zresztą mamy taką chorobę jak hipercholesterolemia rodzinna. I te osoby mają od młodości bardzo wysokie poziomy cholesterolu, nie mają innych czynników ryzyka, mają prawidłowe trójglicerydy, prawidłowy cholesterol H D L i mają miażdżycę. Więc mm, oczywiście proces miażdżycy i, i, i zawału to jest bardzo szeroki temat, ale nie możemy powiedzieć, że cholesterol to w ogóle jest nieistotny.
Mhm.
Jest istotny.
Wymieniłaś trzysta, to bardzo dużo. A jakie są te wartości takie, które już powinny wzbudzić wątpliwość, patrząc na morfologię?
I znowu e, musimy każdego pacjenta przeszeregować do innej grupy.
Okej.
Dlatego właśnie to, co powiedziałeś, sam sobie tego nie rób, e, nie oceniaj, bo każdy pacjent jest w innej grupie ryzyka. Mamy małe, umiarkowane, wysokie, bardzo wysokie ryzyko. Pacjent zdrowy po czterdziestym roku życia, mężczyzna, kobieta po pięćdziesiątym roku życia, jeżeli nie ma żadnych chorób, może na przykład zrobić sobie taką stratyfikację używając tak zwanych kart score, e, score dwa, score, score dwa O P. To są karty, które właśnie biorą pod uwagę wiek, płeć, ciśnienie, palenie papierosów i one nam mówią, jakie
A, bo skomplikowanie to zabrzmiało, czyli karta, na której wpisujemy swoje...
w Google, można sobie to wygooglać, ale lekarz to robi.
Okej. Swoje wartości życia.
Najczęściej to robi lekarz.
Dobra.
I to są często, i często pacjenci są oburzeni, że dostali leki od, od lekarza, ale być może, że to ich ryzyko sercowo-naczyniowe jest na tyle duże, że oni muszą obniżyć cholesterol. Ale taka zdrowa osoba z niskim ryzykiem e, będzie miała zalecenie cholesterolu L D L poniżej stu piętnastu. To jest, ale osoba, która ma większe ryzyko, będzie miała sukcesywnie coraz, coraz niższe te granice, dlatego że wiemy, że ten cholesterol, jeżeli on ma dodatkowe czynniki ryzyka, będzie mu bardziej szkodził.
Skąd się paskudztwo bierze? Zła dieta, złe nawyki?
Zła dieta, złe nawyki, uwarunkowania genetyczne, niepra- źle pracująca wątroba, czyli zła, zły metabolizm tego cholesterolu, czyli albo jest za dużo produkowane, albo za, za mało tego cholesterolu jest inaktywowane.
Mhm.
No, tych przyczyn jest bardzo dużo, ale wiele osób ma też taki po prostu meta- genetycznie uwarunkowany wysoki cholesterol.
Okej. Czyli jeżeli w rodzinie mamy taki przypadek, to dmucham na zimne.
Dmuchamy na zimne, tak, zdecydowanie.
Ten styl życia, który prowadzimy, aktywność, życie w zgodzie z zasadami, to co też propagujesz na swoim Instagramie, to nas uchroni w znaczącej części, nawet jeżeli genetycznie jesteśmy skazani na pewną porażkę?
Na pewno obniży nasze ryzyko bardzo, ale jeżeli na przykład mamy hipercholesterolemię rodzinną i mamy bardzo wysokie poziomy cholesterolu, być może, że tutaj farmakoterapia, zresztą u większości osób, gdzie mamy to, to ryzyko już duże, farmakoterapia przyniesie skutek pozytywny.
To się tak zwęża? A propos miażdżycy?
Tak, ona, ta blaszka narasta sobie, tak, i zwęża tą tętnicę, aż w końcu dochodzi do krytycznego zwężenia, pęknięcia tej blaszki w jakichś sprzyjających...
Okej. Tak jakbyśmy mieli rurę, która się obkleja brudem, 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 coraz mniejszy przepływ wody, aż w końcu nie przepłynie.
Yy, tak. O, dokładnie, ja tak tłumaczę pacjentom.
Okej. I kiedy nie przepłynie, to jest etap zawałowy?
To jest etap zawałowy, to jest pęknięcie, etap pęknięcia blaszki.
Okej.
I tutaj też jest ważny ten aspekt nadciśnienia tętniczego. Jak mamy brudną rurę i odkręcimy wodę pod dużym ciśnieniem, to to ciśnienie, tą, tą rdzę z tej rury i ten brud, prawda?
Ale czekaj, bo nie zrozumiałem. Czyli teraz jeżeli mam nadciśnienie, to teoretycznie mój karcher, cudzysłów, szybciej przepłucze tę rurę i ten brud wyleci.
Nie przepłucze, oderwie i wywoła udar.
A, okej.
<laughs> No właśnie nie przepłucze, bo gdzie ma wylać?
Czyli i tak źle... To... Poszedłem na skróty trochę właśnie, bo zacząłem sobie to wizualizować, jak jest ta rura i kiedy płynie ta krew bardzo szybko, no to fajnie mi przepłukało.
Poszedłeś na skróty. Tak, by byśmy tak chcieli.
Ale rozumiem, że odrywa mi się ten fragment i trafia tam, gdzie nie powinien, czyli przełamuje barierę krew-mózg.
Nie, nie. Odrywa się. Tak jest. I na przykład daje udar mózgu czy zawał serca i też to ciśnienie, które uderza w tą ścianę tętnicy, będzie promowało tworzenie miażdżycy. Dlatego tak ważne jest, żebyśmy tego nadciśnienia nie mieli.
A między problemami z cholesterolem a zawałem, jaka jest daleka droga? My jesteśmy w stanie tę miażdżycę jakoś przeoczyć? Ona jest tak bezobjawowa, że nigdy nie będę nic wiedział, zanim ten zawał się pojawi?
Jeżeli nie będziesz patrzył na czynniki ryzyka, to, to tak, możemy ją przeoczyć.
Mhm.
Czyli jeżeli będziesz sobie palił, y, jadł co chcesz, miał wysoki cholesterol, y, miał otyłość, siedzący tryb życia i nie patrzył na, na, na żadne wyniki, na, na nic, to możesz w pewnym momencie któregoś dnia po prostu dostać udaru.
Okay.
Natomiast jeżeli jesteśmy świadomi, no to wiemy, że na lata tworzenia miażdżycy będą u każdego inne i zależne właśnie od tych czynników ryzyka. Im będzie ich mniej, im będziemy je lepiej e, ogarniać, czyli zapobiegać rozwojowi tych chorób, tym prawdopodobieństwo, że ta miażdżyca nie pojawi się lub pojawi się późno, ale nie da na przykład objawów, jest dużo większe.
Tacy pacjenci miażdżycowi, to nam się wydaje zawsze, że to są osoby pięćdziesiąt plus.
Nie, właśnie to się zmienia. Mamy coraz więcej czterdziestolatków, trzydziestopięciolatków po zawałach serca, dlatego że oni zaczęli na przykład w wieku piętnastu czy dwunastu lat, tak jak dzisiaj nasze dzieci maj-, mają otyłość, mają stany przedcukrzycowe. My wiemy, że cukrzy...
Rura się klei od wczesnego dzieciństwa.
Rura się klei od wczesnego dzieciństwa. Niestety tak.
A taka osoba w młodym wieku, to również taki internetowo, internetowy, często powielany case, że czym młodszy pacjent z zawałem, tym mniejsza szansa na przeżycie.
Tak, bo on nie ma krążenia obocznego często, czyli on na przykład ma, zatyka mu się główna tętnica, więc na przykład pień lewej tętnicy wieńcowej czy lewa tętnica wieńcowa i dochodzi do nagłego zatrzymania krążenia. Starsi ludzie często przez to, że ta miażdżyca tworzy się, te, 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 te naczynia krwionośne wytwarzają sobie takie krążenie oboczne, wiesz, jak korzenie drzewa, szukające wody.
Okej. Czyli system próbuje gdzieś tam oszukać.
Tak, system próbuje oszukać.
Okej.
I taka starsza osoba na przykład nawet jak przejdzie zawał, czy przechodzi zawał, to gdzieś tam serce się ukrwi z innej strony. A młoda osoba czasami na przykład ma nagły, nagłe zatrzymanie krążenia i, i, i kończy się to tragicznie.
No dobra, ale zanim o zawale, to wychwyciliśmy miażdżycę. Jaka jest dalsza ścieżka takiego pacjenta? Co można zrobić, aby rozpuścić mu to, przepchać, zniwelować? Używam skrótów myślowych.
No, ocenić czynniki ryzyka i zacząć je leczyć po kolei wszystkie.
Okej, ale już wiem, że ta miażdżyca występuje.
Czyli mam blaszkę miażdżycową, no to ją po prostu leczymy.
No i co dalej?
I w zależności jaka ona jest, jak duża jest. Jeżeli to jest na przykład miażdżyca w tętnicy wieńcowej i jest to krytyczne zwężenie tętnicy wieńcowej, czy istotne zwężenie, taki pacjent trafia na koronarografię do szpitala i tam
Okej. To jest ten zabieg, że przez udo w górę?
teraz już przez tętnicę promieniową, teraz już jest wygodnie, przez rękę i ma podany kontrast, są obejrzane dokładnie tętnice wieńcowe i jeżeli jest istotne zwężenie i kwalifikuje się do angioplastyki, czyli do tego, te, tych, tego stentowania, jak pacjenci mówią, czyli implantacji stentów, to ma wszczepione stenty.
Kiedyś to było przez udo. Okej. Okej.
Część pacjentów trafi na bypassy, bo na przykład choroba jest wielonaczyniowa i tutaj już stenty są mniej wskazane niż bypassy.
Bypass, czyli omijamy to miejsce.
Omijamy, pobieramy żyłę z nogi, pobieramy tutaj tętnicę z klatki piersiowej i wykonujemy takie obejścia, bypassy. To już robią kardiochirurdzy na otwartym sercu. No i trzecia opcja jest taka, że mamy tą miażdżycę stwierdzoną i to jest właśnie bardzo częsta sytuacja u takich w dzisiejszych czasach u pacjentów. Te blaszki są takie pośrednie, pięćdziesiąt procent zwężające tętnice, a jeszcze nie do stentów, ale do intensywnego leczenia lekami. I tutaj już trzeba a, wszystkie choroby leczyć, obniżyć cholesterol i to ma wtedy najważniejsze znaczenie. Wyjść z cukrzycy, leczyć cukrzycę, nadciśnienie tętnicze, styl życia, dieta, aktywność fizyczna.
Wodę proponuję. Z tego względu, że w waszej profesji to właśnie, że kiedy jest spotkanie z kardiologiem, to woda wydaje się zawsze być najważniejsza.
Dziękuję. Najważniejsza.
Woda a cholesterol, woda a odpowiednia dieta, tu widzę korelację. Ja widzę. Ty pewnie też widzisz.
No pewnie, że tak. Znaczy w ogóle, wiesz, odwodniony organizm źle funkcjonuje. Nawet są sytuacje, gdzie, wiesz, możesz dostać zawału serca, jak jesteś no, odwodniony, to może nie, ale no chociaż te dezelektrolitemię osób na maratonach i wywołanie nagłego zgonu sercowego czy, czy zatrzymania krążenia, no istnieją.
Tak.
W związku z tym No, bez wody w ogóle nie ma życia.
Powiedz, skąd wiesz, że dany, dana, dana miażdżyca jest w takiej fazie? Jak wygląda to badanie? To jest badanie inwazyjne, nieinwazyjne?
No, dzisiaj mamy do takiego dokładnych ocen mamy tomograf tętnic wieńcowych, a drugie badanie no to już badanie koronarograficzne.
Okej, ale tomograf bezboleśnie.
To bezboleśnie z podaniem kontrastu, jeżeli już chcemy dokładnie ocenić te blaszki miażdżycowe z podaniem kontrastu.
Jesteśmy w stanie wrócić do normalnej formy? No, kiedy mamy taką miażdżycę, prowadzimy się dobrze, leczymy, kontrolujemy, to normalnie funkcjonujemy?
Znaczy pozbyć się tej miażdżycy?
Tak, wyjść w ogóle, zapomnieć o tej chorobie.
To znaczy tak, zapomnieć nie. Są badania, które jasno pokazują, że obniżenie cholesterolu, włączenie leków na cholesterol, tych niechlubnych statyn, będzie działało plejotropowo na, na te naczynia.
Plejotropowo?
No właśnie, będą, będą stabilizowały tą blaszkę, będą powodowały, że ona nie będzie narastała, a nawet mogą ją zmniejszyć.
Trudne słowo.
Będą powodowały, że ona będzie mniej podatna na pęknięcia, czyli to ryzyko zawału i udaru mózgu, jeżeli by to były blaszki w tętnicach szyjnych, będzie mniejsze. No i tak samo te dodatkowe czynniki. Jeżeli pacjent będzie aktywny fizycznie, to też będzie jego blaszka miażdżycowa mniej podatna na pęknięcie niż blaszka miażdżycowa osoby, która nie, nie jest aktywna.
Aha.
No i palenie, cukrzyca.
Eliminujemy. A pacjent tak się boi, że potem od razu zmienia styl życia, patrząc gabinetowo?
Eliminujemy. A różnie, ale powiem ci, że mam, mam tak <laughs> pozytywny, często taki feedback od pacjentów, wiesz, mężczyźni na przykład przechodzą zawał i zmieniają wszystko, wiesz, przychodzą do mnie po paru latach wysportowani, wiesz, całą rodzinę zaakty- zaktywizowali do tego sportu, e, e, pieką sobie rybki, wiesz, robią jakieś tam, wiesz, warzywne, przestali pić i są szczęśliwi.
No właśnie, bo tak się zastanawiam, jak mnie już tak bardzo to wystraszyło. I mówią, pani doktor, nic lepszego nie mogło mnie spotkać. Proszę bardzo. Przestali pić. Od miażdżycy do zawału, w ogóle sam zawał, bo to też jest taki temat, każdy się tego bardzo boi. Jak słyszymy zawał, to a, już karetka, już się coś dzieje, już jest bardzo źle. No i pewnie słusznie. Natomiast to się objawia nagłym bólem? Zakładam, siedzę, coś się dzieje. Jak, jak, jak w ogóle to zdiagnozować? Jak, jak mogę zastanowić się albo wpaść na to, że muszę reagować?
Typowy zawał i typowy ból zawałowy to jest taki ból właśnie zamostkowy, silny, gniotący, piekący, może promieniować do żuchwy, do barków, do pleców, nasila się podczas wysiłku, nie nasila się bardzo, to nie jest ruch, ból, który się nasila podczas ruchów.
Tutaj.
I zresztą w ogóle każdy ból zamostkowy powinien nas zmusić, skłonić do wizyty u lekarza, bo różne rzeczy się dzieją. To może być ból od refluksu, od zapalenia żołądka, no ale nigdy nie wiadomo.
Mhm.
Tym bardziej, że młode osoby mają zawały, więc młoda osoba też nie powinna ignorować bólu w klatce piersiowej. Ale znowu kobiety na przykład często chorują zupełnie inaczej.
Aha.
Mają tylko duszność albo tylko nudności, bo też jest zawał ściany dolnej na przykład serca, który daje wymioty i nudności, ból brzucha, więc zupełnie jest mylony z jakimiś gastrycznymi problemami.
Są jakieś przepowiednie tego, jakieś symptomy, które nakierowują wcześniej?
Często pacjenci dysymulują i sami sobie nie zdają sprawy z tego, że na przykład od jakiegoś czasu już mieli jakieś a, przytykanie zamostkowe, szli i gdzieś tam ten komfort e, był gorszy. Skoki ciśnienia, nagłe skoki ciśnienia, skoki tętna e, też będą, e, mogą o tym e, jakby przepowiadać to. No ale zdecydowanie patrzymy na tolerancję wysiłku, prawda? Jeżeli nasza tolerancja wysiłku się zmienia, pogarsza się nagle, czy w ogóle w przeciągu jakiegoś czasu, to też nas powinno skłonić do diagnostyki kardiologicznej.
Zaczyna boleć, rozumiem, że kilka minut mija, dalej boli, ogromny ból. Jaka jest dalsza rada? Co mogę zrobić?
No ja uważam, że silny ból zawsze jest powodem do wezwania pogotowia, do, jeżeli możemy się udać, do, ale najlepiej, żeby ktoś nas zawiózł, jeżeli nie możemy wezwać pogotowia. Ja zawsze mówię moim pacjentom, że stany kardiologiczne, bo oni się wstydzą wezwać pogotowia. Ja mówię, słuchajcie, jeżeli mam napad arytmii, mam sto pięćdziesiąt tętno na minutę, albo mam bardzo silny ból i mogę za chwilę stracić przytomność, to po to właśnie pogotowie jest i wzywamy pogotowie, nie czekamy.
Jak dużo czasu mamy, albo inaczej, jak czas gra na naszą niekorzyść? Bo w przypadku udaru, no to mówimy złota godzina, ekstra, żeby to było w parę minut, jak w przypadku zawału?
Tu też mamy sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt minut, takie od, od diagnozy. Zresztą w ogóle kardiologia inwazyjna osiągnęła, myślę, że najlepsze w tym momencie rezultaty. My mamy świetne czasy, jeśli chodzi o od diagnozy, bo mamy telemedycynę, czyli już w, pogot- w karetce pogotowia wysyłane jest E K G do e, oddziału ratunkowego. E, Często tam już kardiolodzy czekają inwazyjni na bloku, więc taki pacjent z takim ostrym zawałem często w przeciągu sześćdziesięciu minut od, od wystąpienia bólu trafia na, na em, stół zabiegowy, ma wykonaną koronarografię, często udrożnione naczynie i dzięki temu jego serce nie zostaje uszkodzone.
Kiedy sami coś możemy jeszcze zrobić? No bo rozumiem tak, bardzo nas boli, albo jest koło nas ktoś, albo my jeszcze jesteśmy sprawni. Mówi się o tym, że acetylosalicylowy kwas jest wskazany.
Tak, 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 tak. Pacjent zresztą w karetce dostaje pierwsze, co dostaje.
To, to, to prawda, tak? Ale mogę, mogę samodzielnie sięgnąć, jeżeli mam w domu?
Jeżeli jest to taki ból niepokojący, tak, myślę, że tak. No jedynie co tak sobie myślę teraz, że jeżeli pacjent ma zapalenie żołądka, to sobie może podrażnić, prawda?
Okej.
Ale myślę, że nie zaszkodzi sobie na pewno.
No bo tu rozumiem, że mierzymy efekt, no i ewentualne skutki uboczne, więc podrażnienie żołądka wydaje mi się mniej groźne niż, niż zawał.
I no myślę, zdecydowanie tak, zdecydowanie tak.
Okej.
Nic nie stracimy na pewno, a zyskać możemy dużo.
A jest taka szansa, że przechodzimy, przeżyjemy i dopiero po jakimś czasie odkryjemy, że coś takiego miało miejsce?
Tak, mam też dużo takich pacjentów, też właśnie młodych, e, młodych osób, e, gdzie gdzieś tam bardzo, bardzo.
Oni są zdziwieni, kiedy badasz i nagle się okazuje, że ale chłopie, ty miałeś zawał w zeszłym roku.
Tak, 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 tak. Są zdziwieni, są zdziwieni, ale yy, no, na pewno coś się działo. My często to próbujemy zignorować, właśnie trochę dyssymulujemy, czyli źle się czujemy, wiesz, idziemy po schodach pod górę, idziemy, idziemy na wycieczkę w góry, pocimy się, wiesz, pot się z nas leje, wiesz, przytyka, ale myślimy, a jakoś to będzie.
Czyli nie jest tak, że to życie wygląda w sposób nienaruszony. Czyli jeżeli mieliśmy ten zawał, nawet tak zwany utajony, cudzysłów stawiam, nie wiemy, że mieliśmy, to i tak zaczynamy odczuwać jakieś dolegliwości, więc prędzej czy, prędzej czy później trafimy do kardiologa.
Najczęściej tak.
Nie jest tak, że bez śladu, bez uszczerbku.
Najczęściej tak.
Że ktoś przypadkiem się dowie, że...
No, no raczej nie. Raczej nie, bo wiesz, bo to jest całe takie spektrum chorób. To nie jest taka osoba, która była, wiesz, super zdrowa, coś się wydarzyło i ona dalej jest super zdrowa.
Okej. Od czego zależy, że jeden pacjent przeżyje zawał, nawet nie zauważa, że go ma, a drugi skończy na cmentarzu?
No tak samo od wielu czynników, od tego właśnie jak miał chociażby krążenie oboczne, kiedy trafił do szpitala, jakie miał choroby dodatkowe, jak szybko został um, zaopatrzony, e, jak później się stosował do leków, jaka była jego kondycja psychiczna, ale to wiemy, że to w każdej chorobie ma znaczenie, bo my wiemy, że pacjent, który będzie miał depresję, będzie zupełnie inaczej wychodził z e, okresu pozawałowego niż pacjent, który ma pozytywne podejście i będzie e, wierzył w to, że wyzdrowieje, do tego jak będzie się prowadził, bo to jest też szalenie istotne. Jeżeli dostajemy zawału, to tak jak mówię, dzisiejsza medycyna jest, kardiologia jest fenomenalnym, fenomenalnie rozwinięta i pacjent dostaje wszystko, dostaje dobre leki, nawet jeżeli ma niewydolność serca, tak samo coraz lepsze leki mamy. Natomiast to, co on będzie robił po zawale, jest bardzo istotne, bo jeżeli my teraz nie zmienimy naszego stylu życia, to prawdopodobieństwo, że ten, to nasze serce będzie stale uszkadzane i nasza, nasz, nasze zdrowie nie będzie dalej, cały czas się pogarszało, ta jakość zdrowia, ta, ta, ta jakość tego serca będzie się pogarszała, jest bardzo duże.
Aha.
Ale jeżeli pacjent po zawale powie, ok, rzucam fajki, e, zmieniam to wszystko, jest bardzo duża szansa, że będzie się czuł dobrze.
Ale to powiedziałaś o czymś takim trochę inaczej, trochę o czymś innym myślałem, że powiedziałaś o tym, że faktycznie pacjent, który wyjdzie na prostą ze swoim życiem, stylem życia, ma szansę długo i normalnie żyć. Ale chodzi o sytuację, kiedy jeden pacjent trafia do szpitala i ma szczęście przejść te procedury, zmienić życie, a drugi umiera w karetce. Od czego ta sytuacja zależy? Że jeden ma na tyle to szczęście, że trafia do, na ten oddział i ma szansę rehabilitacji swojego życia, a drugi już umiera w domu, bądź też nie zdąży dojechać do szpitala.
Wiesz, ja myślę, że zależy od tego właśnie, jak nasilona, jak nasilone są te zmiany, prawda? Czy wystąpiło na przykład około, wystąpiło migotanie komór, bo bardzo często występuje przy zawale serca w momencie, kiedy dochodzi do zamknięcia tętnicy i utraty ukrwienia, dochodzi do nagłego zatrzymania krążenia w mechanizmie migotania komór.
Okej.
I to jest najczęściej ten pacjent, który nie będzie miał szansy e, mieć całej tej reszty po zawale, prawda?
Czyli takiego pacjenta reanimujemy, rozumiem, tak?
Tak, reanimujemy.
Kiedy, kiedy stwierdziliśmy, że on ma już problem oddechowy, już to serce nie bije.
Znaczy każdego pacjenta, którego, który się zatrzy- ma zatrzymanie krążenia, reanimujemy. Nie zastanawiamy się, czy to potrafimy. I on jest zawsze w lepszej sytuacji, jak go reanimujemy, niż jak go nie reanimujemy. Zawsze musimy o tym pomyśleć, bo ludzie się boją reanimować.
Aha.
Natomiast ten pacjent ma już przechlapane.
Tak. Więc nie zrobimy mu większej krzywdy. Oczywiście nie namawiamy, żeby połamać mu żebra.
Nie zrobimy mu.
Róbmy to też tak.
Ale jak mu połamiemy, to i tak to jest dalej mniejszy problem, bo możemy go wyreanimować.
Okej. Znaczy, pierwsza pomoc w Polsce w ogóle kuleje, takie mam wrażenie.
Bardzo, bardzo.
Że niestety, ale mamy taką znieczulicę, że jak widzimy kogoś, kto leży, to albo był w naszej ocenie pijakiem, albo coś się stało, nie chcemy go dotykać, więc to też powinniśmy zmienić na pewno i ta edukacja jest potrzebna, ale to pewnie inny temat.
Tak.
W momencie, kiedy drugi, trzeci raz mamy taki zawał, no to rozumiem, że szansa przeżycia jest coraz mniejsza.
Tak, tak. Nasze rokowania są e, przy każdym zawale coraz gorsze. Tutaj też patrzymy zawsze na aspekty właśnie tego, jak nasze serce pracuje, jaka jest siła skurczu, e, ta wydolność serca po zawale, bo niektórzy pacjenci wychodzą tak jakby bez szwanku i to serce pracuje bardzo ładnie, ale niektórzy po na przykład pierwszym zawale już mają niewydolność serca, więc taki pacjent ma gorsze rokowanie. E, no a oczywiście każdy kolejny zawał, no to jest skrócenie sobie życia.
Zmiana stylu życia to jedno, a mniej więcej powrót do takiego, takiej sprawności biegania, pływania, jazdy na rowerze, to, to jest możliwe?
Tak, bo wiesz co, y, chyba nie mam pacjenta po zawale, który biega y, maratony.
Maratony biegają twoi pacjenci po zawale? Okej.
My zresztą w ogóle tych maratonów to tak bardzo nie zalecamy tym pacjentom naszym.
No tak, kardiolog nie lubi. W ogóle nie lubicie maratonów chyba, a propos.
Nie, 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 bo wiesz, bo to daje dużo, dużo powikłań. E, natomiast y, pacjent po zawale trafia do y, ośrodka rehabilitacji kardiologicznej, tam jest usprawniany, później dostaje zalecenia i absolutnie nie może się bać aktywności. Każdy pacjent będzie miał inny wymiar tej aktywności, ale ona jest wskazana, a nie przeciwwskazana.
Okej. Mówiliśmy o miażdżycy, a są zawały z innych powodów?
Są zawały z innych. My mamy kilka rodzajów zawałów. Mamy e, zawały na przykład właśnie w momencie, kiedy mamy niedostateczne e, dostarczenie e, krwi, na przykład w e, krwotoku e, czy w hipowolemii, prawda, czyli utracie krwi, czyli serce nie dostaje odpowiedniej ilości, e, i, ilości krwi. Mamy też zawały wynikające z tak zwanej zatorowości tętnicy, czyli na przykład to występuje u kobiet, w, w kowidach to widzieliśmy, czyli ta prozakrzepowa sytuacja, prawda, że pacjenci dostawali, młode kobiety czasami dostają zatorowości do tętnicy.
Okej.
Czyli to jest nie...
Czy, ale tu efekt jest podobny jak w miażdżycy, tak? Też coś zabloko- też jest coś blokowane?
Nie, nie, tu, tam nie ma blaszki miażdżycowej, tam po prostu idzie skrzeplina.
Okej.
Tam idzie...
Ale też blokuje. Też blokuje tak jak miażdżyca?
Też blokuje, też blokuje, tak.
Okej.
E, mamy też, to, no oczywiście to już takie około zabiegowe zawały, ale to już to, to, to ma mniejsze znaczenie. E, mamy też taki zespół Takotsubo u kobiet, który jest taką kardiomiopatią wynikającą ze stresu. Bardzo silny stres wywołuje identyczne objawy jak zawał serca, zmiany w E K G, bardzo silny ból, upośledzenie kurczliwości serca. Pacjentka trafia do szpitala, koronarografia jest czysta, a objawy zawału wszystkie są.
Zdrowy styl życia, badania, brak nałogów i będzie dobrze.
Redukcja stresu.
<laughs> No ale jak tu redukować stres, jak takie czasy wokół nas?
No, to jest takie uproszczenie, ja już tego słuchać nie mogę, wiesz?
<laughs> No ale to tak niestety wygląda, takie mam wrażenie, że żyjemy w takich czasach, że nasze zdrowie jest na dalszym planie, a tak być nie powinno.
<laughs> No wiesz, bo później musimy siedzieć w tych kolejkach u lekarzy.
No właśnie i, i się denerwujemy. Kolejki są do kardiologów długie?
Nie.
No właśnie, bo polska kardiologia w ogóle na dobrym poziomie stoi, tych kardiologów tak. mamy dużo.
Dużo mamy kardiologów, mamy e, pier- wizyty pierwszorazowe, które są e, w bardzo szybkich terminach. Moim zdaniem no jest dużo do zrobienia, aczkolwiek najbardziej chyba w tych kwestiach profilaktycznych. Natomiast ta inwazyjna właśnie opieka szpitalna jest bardzo dobra.
Tak się wydaje, że puenta też powinna być taka, że jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, to nie bójmy się zadzwonić na pogotowie, bo lepiej reagować niż tracić czas.
Tak, zdecydowanie tak.
Bo mam takie wrażenie, że jak już sięgamy po jeden jeden dwa, to musi być z nami bardzo źle. Mamy taki wstyd, trochę boimy się, nie chcemy się wybierać na S O R. Słyszymy zresztą bardzo często w programach, że szanujmy ten S O R, bo tam zawsze są kolejki. A to nie jest prawda. Jeżeli mamy tego typu problemy kardiologiczne, no to czas gra mocno na niekorzyść.
Bardzo, bardzo. Oczywiście, jeżeli ten lekarz zbada nas i powie, że ten ból nie był zawałowy i za tydzień mamy taki sam, a już mieliśmy wszystkie badania kardiologiczne, szukajmy innej przyczyny i nie jeździmy na S O R co tydzień, jeżeli jesteśmy przebadani i wiemy, że ryzyko zawału jest bardzo małe, ale możemy mieć na przykład nerwicę, możemy mieć bóle od kręgosłupa czy od żołądka, no to wtedy też już musimy sobie tutaj zacząć to ustawiać trochę w głowie, ten lęk przed zawałem odsunąć i na, zająć się przyczyną bólu, bo te bóle w klatce piersiowej są z innych przyczyn też.
Okej? Mhm. Takie porady na twoim Instagramie? Jaki adres?
Lekarz, le, lekarz kropka kardiolog.
Można kliknąć obserwuj. Zachęcam także do obserwacji mojego profilu.
Zapraszam.
Zachęcamy także do subskrypcji kanału YouTube, Facebooka, no i do śledzenia autoryzowanej wiedzy medycznej. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Życzymy Państwu, aby serce biło zawsze w dobrym rytmie. No i uśmiechu na co dzień, bo to także poprawia nam parametry całego ciała. Do zobaczenia.
Dzięki wielkie.
Mecenasem spotkań z lekarzami jest Lexus Rybnik.